Zebraliśmy, zebraliśmy się tutaj my, wszystkie wnuczęta, aby, da, aby dać dowód miłości swej dziś, bo to wielkie święto, o którym pamięta każda Marta, Ania, Piotr i Krzyś.
Zapraszamy Was, kochani goście, w magiczną podróż po latach minionych, wspomnieniach niezapomnianych, czasami głęboko w sercu skrywanych. Usiądźcie wygodnie, wyruszamy.
Dziś w przedszkolu piękny bal, bal wspaniały nasz to bal, bal dla dziadków i dla babci. Pięknie zapraszamy was. To jest polka dla dziadusia i dla babci i dla wnusia. Kto poleczkę naszą zna, niech zatańczy tak jak ja. To jest polka dla dziadusia i dla babci i dla wnusia. Kto poleczkę naszą zna, niech zatańczy tak jak ja.
Gdy babcia była mała, to sukienkę i fartuszek krótki miała. Małe rączki, chude rączki i lubiła jeść cukierki oraz pączki. A gdy dziadek był malutki, to nie nosił adidasów, tylko butki. Nie miał wąsów ani brody i nie chciał jeść marchewki, tylko lody.
Dawno temu babcia z dziadkiem w piaskownicy się kłócili o łopatkę. Dziś na spacer idą sobie, a gdy wrócą, ja im kawę dobrą zrobię. Usiądą sobie z nami i czasy młodości będą wspominali. Jak dziadek babcię na kawę zapraszał do... Posłuchajcie!